Dzień dobry moi drodzy. Witam w strefie miłości, Wenusowy Piątek. Dzisiaj informacje dla Was, ciekawostki. Wybieramy 1, 2. Jedynki mają kosmiczną miłość, tutaj jest kryształ miłości. Dobrze. Jedyneczki. Jedyneczki mają tutaj Urana, więc tutaj jest z grubej rury, że tak powiem. No tutaj można się spodziewać nieoczekiwanego. Tyle bym powiedziała. Mocne, mocne nastawienie na romans, ale też na taki poryw namiętności, jakąś euforię. Uwaga na takie totalne zauroczenia, zakochania. No, mogą być jakieś szaleństwa zmysłowe. Tutaj nie ma konwenansów, słuchajcie. Tutaj się może wymknąć coś spoza kontroli. Tu też takie są nagłe spotkania, wiecie, takie bombnięcie, nie? Tak się spojrzy i wie. Takie są uderzenia tutaj też. Więc no, mogą być ciekawe wydarzenia, ciekawe spotkania. Być może też zupełna też zmiana w obecnym związku, która, no, co pokaże, to pokaże, bo to też zależy od Was, może być pozytywna, może być negatywna, nie? No więc, no nie więc niezła energia, niezłe uderzenie. Ok, a dwójeczki mają rodonit i rodonit tutaj jest pokazany taki, że można pracować z tym kamieniem do tego, aby aktywować czakrę serca. I chodzi tutaj też o zachętę do miłości, by dzielić się darami, które nosisz w sobie, które nosi na przykład partner, tak żeby była wymiana, tak żeby była harmonia, równowaga. Tu pracujemy z tym kamieniem w strefie związków, relacji, czy u siebie samego, po to, by była większa życzliwość, większa otwartość na drugiego człowieka, zrozumienie, uzdrowienie tutaj też pewnych tematów, czy w związku, czy w samym sobie, zgoda, pojednanie. Tu takie tematy są, więc tak, żeby tu pomogło. Można kłaść kamień sobie na czakrze serca i tu pracować z jego energią. Można też kupić, trzymać w domu z intencją właśnie, żeby pracował na dobro, na równowagę, harmonię, czy takie dobre stosunki, że tak powiem, czy w małżeństwie, czy w rodzinie, czy pomiędzy partnerami, czy właśnie dążenie do zgody, tak? Więc tu można medytować z tym kamieniem, składać intencje i tak, żeby pracował tutaj na naszą rzecz. Więc takie mamy dzisiaj tematy. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. Pa, pa!